Siemaneczka.
Siemaneczko, witajcie na naszym kanale. Ja jestem Amanda, jest ze mną Lena.
Przecież tam nic nie ma.
Na razie tam nic nie ma. Będziemy się bawić w Nie wypij złego napoju challenge.
Ale tam będzie olej.
Jeżeli podobają Wam się takie odcinki, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz na dole i nie zapomnijcie o subskrypcji.
Jakby co, to chciałam wam powiedzieć, że to jest od bombek.
Nie, to jest akurat od lampek. Karton, tylko taki miałam. Tak więc... <clears throat> Sekunda.
Muszę nagrywać.
Ponieważ nie mamy nikogo, kto by nam pomógł tutaj i nagrał, a że nie będziemy tylko zmuszać Leny jakby do picia tych złych napoi, to będziemy robić tak, że ja będę nalewać dwa niedobre, jeden dobry, będę wkładać.
A dlaczego dwa niedobre?
Bo tak, pierwsza będzie pić Lena.
Nie ty, od największego.
Nie, pierwsza będzie pić Lena i potem będzie mi zamieniać w niebieskiej...
Ty pierwszy.
Pierwszy. <laughs>
Znaczy ty pierwsza.
Ty pierwsza. W niebieskiej szklance będziemy mieli dobre, żeby ona mogła sobie to ładnie ułożyć i będzie wiedziała po prostu... Będzie wiedziała. Dobra, mam nadzieję, że to zrozumieliście.
Ty zaczynasz.
Ty zaczynasz. Jakieś lajtowe dam na początek.
Czyli fajne?
Tak.
Enmol.
Zasłaniaj oczy.
A ty?
Więc
Ja twoja nos.
jako pierwsze złe będzie syrop do mleka kakao, bo on jakby nie jest zły, ale chyba sam syrop nie będzie najlepszy. No pierwsza runda musi być taka na chillku, potem mamy olej, mamy płyn do baniek, mamy ocet, więc będzie ciekawie.
Płyn do baniek? Nie będzie ciekawe, jak płyn do baniek.
Będzie ciekawie. Lena, nie podgląduj.
Musiałaś tak patrzeć.
Nie ma podglądywania. Dobra. I pyszne idzie do niebieskiej szklanki.
O nie. Która to?
No nie będziesz wiedzieć.
Która to?
Niebieska.
Ale mogę zobaczyć.
Nie.
Ale nie wymieszasz. A w kolejnych będzie co?
O nie, nie, czekaj, bo nie dosięgam, muszę więcej nalać. Tak, możesz już.
To coś jest?
No jest, ale nie patrz. Nie można podglądywać. Lena, nie podgląduj. Którą słomkę bierzesz? Czekaj, jeszcze zanim się napijesz.
No.
Jak będziesz chciała wypluć, tu będzie miska, żebyś mogła wypluć. Lena, tylko nie podgląduj.
Nie wiem.
Którą bierzesz?
Wow, co to było?
No zgadnij.
Płyn.
No bo nie takie złe płyn do płukania buzi.
Co to było?
Za mało się napiłaś w ogóle. Dobra, to teraz tak.
Mogę zobaczyć?
Tak, teraz popatrz, zobaczysz sobie, no nie?
W niebieskim było, a co to było?
Tu jest niebieska szklanka.
Aha, a co to było?
Tu jest syrop. Teraz musisz zamienić mi te szklanki, ja nie patrzę, dobra?
<laughs> Dobra.
I potem odwróć, ja nic nie patrzę.
Dobra.
Teraz musisz to obrócić tak, żebym ja to nie widziała. Tam odwrócić do kamery, powolutku. No, dobra, w kamerze widać? Okej, więc...
Fu, ale to było... Jak to pijesz?
Dobra, ja sobie to dam kawałek bliżej.
Okej.
I wybieram słomkę środkową.
Okej.
Dobry wybór.
Tak.
Będzie sok?
Nie wiem.
Sok.
Jej, na pewno też się napić.
Dobra, więc spoko.
Bo chciałam być miła.
Tak? A skąd wiedziałaś, jaką ja wybiorę?
A nie tak.
Nie wiedziałaś, jaką ja wybiorę.
Wiedziałam, bo ty uwielbiasz środki.
<laughs> Nie. Dobra, okej.
Ale nie chcę teraz płynu do pukania.
Teraz wyjmę te słomki na chwilę. Jezu, one są papierowe, to będzie masakra. I wymienię do pierwszej szklanki. Będę wlewać to.
Kola.
Ojena. Do kolejnej szklanki idzie to.
Będzie to! A nie powiedziałaś nazwy.
Nie mogę powiedzieć nazwy.
Ale nie będzie płynu, ani płynu do wanniek, ani oleju. Nie będzie?
Nie. A kolejna dobra będzie taka.
Jaka?
Coś dobrego.
O, coś gazowanego? Kola. Albo woda normalna, gazowana.
Włożyć.
Już.
Tak, możesz już otworzyć i wybrać sobie którą.
Tak!
No to pij, jak no jesteś pewna.
To nie jest jajko?
Lena.
Napój. Może to będzie napój.
Napój.
<laughs> Przypał, myślałam, że coś innego łapnie. No ale dobra.
Weź ten napój, dawaj mi go.
To jest Red Bull.
Dawaj mi go.
Ty to teraz, halo, musisz powymieniać mamie.
Dobra. Ale Red Bull jest mój.
Red Bull, ocet, olej.
Może nie wybrałam oleja.
Dobra, zmieszaj to tam.
Dobra, cicho. O.
Już?
Nie.
O, słomka wpadła.
Wyciągnę.
No. Już? No to odwróć do kamery, ja nie patrzę, ja nie patrzę. O.
Nie, środkowego nie możesz.
Ja się akurat tutaj trochę boję, bo są rzeczy, których nie lubię, typu olej.
Środkowego nie możesz.
Więc ja sobie biorę miskę po swojej stronie.
Mogę ci powiedzieć, że w środku nie ma o...
Nie ma oleju w środkowym?
Nie.
A co jest?
Nie wiem.
Nie, ja biorę tą.
Nie!
<laughs>
Tak! To nie! Tak nie ma.
Czemu?
Bo tu w tych nie ma oleju.
W tych nie ma oleju.
No nie!
Czyli tu jest olej.
Nie!
<laughs>
W tych są oleje. Oleje, olej.
Jest ocet! O fuj, jakie to jest ohydne.
A nie olej? A jeszcze może byś wybrała olej.
Olej był w tej. Faktycznie do środkowej dałaś Red Bulla. Daj mi Red Bulla.
Mój Red Bull!
Ale mam kwaśną buź teraz. Ej, wiecie, co jest w ogóle ciekawostka? Fuj, zaś się rzygam. Ciekawostka jest taka, że miałam w gimnazjum kolegę, który normalnie pił ocet, no nie?
Myślałam, żebyś wybrała olej.
W ogóle go to nie brzydziło. Ej, byłam pewna, że tu jest olej, bo patrzcie. Bo tu normalnie było z oleju brudne i wpadła słomka. Ja byłam pewna, że tu jest olej. Byłam ocet.
A to był co?
Byłam psychicznie przygotowana na olej, dostałam ocet. Dobra.
Ha, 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 ha. Dobra.
Dobra, bo nalewam.
Buja, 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 mu. Pa, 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 pa.
Teraz nie, teraz druga rzecz.
Mogę zobaczyć świat? Mogę.
Tak.
Nie. To damy tu.
Uuu, się.
I ostatnia rzecz.
Niebieski?
Tak, będzie tu. Tak, możesz już otworzyć.
Mogę już? Będę wąchała.
Robi.
To pewnie.
Co to?
To chyba będzie dobre.
Tak?
Tutaj.
No, tu jest dobre. Ja bym brała tą środkową. Żeby nie było, że jestem wredna mama i nic nie mówię.
Co to jest?
No napij się i powiedz, co to jest.
Co to było?
No napij się normalnie. <laughs>
A to co to było? To niebieskie?
Niebieskie to jest mleczko. <laughs> Nie smakowało ci środkowe? No weź się napij jeszcze.
A co to było?
No to jest woda smakowa.
O, tylko jedno.
No co ty, ohydna? Żartuję, wiesz co to jest?
Co?
Płyn do baniek. <laughs> Dobra, zamieniaj teraz ty, zamieniaj.
Napij się tego!
No nie krzycz po pierwsze, ale ty wyglądasz teraz z tymi włosami rozczochranymi i tak krzycząca. Dawaj ten, musisz mi pozamieniać.
Robiłam bańki.
Bańki robisz buzią?
No?
Ale co to jest zaproszenie, jaką ja mam wybrać?
To jest pyszne! To jest tak pyszne!
Ja biorę duży.
To jest niebieskie! To jest niebieskie, no.
<laughs> Ale Lena kłamie. Nie, ja sobie wezmę tą.
Nie, nie, tam!
Nie piszcz.
A co tam jest?
Nie wiem, ja sobie biorę tą. Będzie dobre?
Bierz. Dobra. A teraz pijesz to.
Nie.
Tak!
Ja wylosowałam mleko.
Ale to jest przepyszne. To jest pyszniejsze od mleka.
<laughs> Jeszcze.
To jest truskawkowe. <laughs> Dobra język!
O fuj.
Puszczać bańki buzią. <laughs> Ha, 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 ha.
O fuj!
Ten musi być zemsta słodka.
Ohydne. Gorsze od tego octu.
Bo to jest płyn do baniek.
O fuj, ja to dalej czuję w buzi!
Mi się dało, ja kupiłam mlekiem. Truskawkowe. Mleczko.
Teraz był truskawkowy.
Gdzie?
Tu jest truskawkowy.
Mogę się napić?
Możesz.
Mogę zobaczyć?
Naprawdę w środkowym jest truskawkowy. Nie kłamię. <laughs> Syrop nie jest taki chyba dobry sam, no nie? <laughs> Dobra, więc to jest dobre. Nalewamy sobie. I teraz niedobre.
Pam, pam, pam.
Uważaj, bo jestem za tobą.
Pią, pią, pią. Już nie jesteś?
Jestem za tobą, Lena, nie podgląduj.
Jesteś. Pią, już nie jesteś? Czułam mleczko.
Lenuś.
Nie mleczko. Jest.
I czekaj, i jeszcze jedno muszę nalać.
Ohydne?
Nie ohydne.
Mogę już?
Możesz już. <clears throat> I co?
Nie czułam, ale pewnie tutaj.
Tu jest niedobre. To ci jedno mogę tylko powiedzieć. Więcej ci nie powiem.
Na serio?
No.
Jakie?
Ocet.
O co to tutaj jest?
Mhm.
Widzę dziurkę niebieską.
No, bo ja zamieniłam szklanki tym razem. Bo się pomyliłam. I w białej jest teraz dobre. Oszuście.
Tutaj.
Tu jest dobre? No dobra, ale cicho. Żeby ten... Ja to muszę potem usunąć, żeby widzowie nie myśleli, że ci podpowiadałam. Napij się tego dobrego już. Tak. Gdzie ty? Dobre, smaczne było, zemsta.
Co to jest?
Red Bull. Smaczny płyn do baniek. O Jezu. Pini, to Lena szklankę położyła.
Dobra, to jest...
Dobra, zamieniaj mi. Zamieniaj mi.
Zemsta będzie słodka.
Pyszne.
Tak?
Tak.
A skąd wiesz, który jest pyszny?
Bo widziałam.
W niebieski jest dobre.
Tutaj jest dobre.
Niebieska tam jest?
Mhm. Nie, nie niebieska, biała.
A w niebieski jest tylko dobre.
Bo pyszne. No właśnie niebieska chciałam powiedzieć.
<laughs> Jezu.
No niebieska.
Nie, ja nie wybieram tej, bo to na pewno nie jest niebieska.
Jest!
Ja wybieram tą.
Pokaż, pokaż. Nie możesz. Tu pyszne.
Nie, ja wybieram tą.
B, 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 B.
Ja cały czas czuję ten płyn do baniek w buzi, fuj.
A to właśnie jest płyn do baniek.
Tak? To ja się napiję tego płynu.
Nie!
No, z chęcią.
Nie możesz.
No, ja wybieram, który piję.
To jest jeszcze płyn do baniek. A mogę jeszcze raz coś zmienić?
Nie.
Żebyś nie wypiła płynu.
<laughs> Przecież tu nie ma płynu. Co tu jest? Kłamczuchu. Uważaj, bo się wywali. Nie, dawaj, ja piję. Tom? To jest płyn.
Nie?
Płyn tu jest.
Serio? Nie, wybierz środkową.
A co jest w środkowej?
Pyszne.
Jak tam jest płyn do baniek i mi znowu szukasz, to z tobą nie rozmawiam. Ja tam chcę.
To.
Ta była moim pierwszym wyborem.
Dobra. Nie. Sok to przecież jest!
To jest koncentrat pomidorowy wymieszany.
On! Aha, myślałam, że...
Chciałaś mi dać płyn do baniek, wredna małpo. Teraz mam buź wymieszany zapach pomidorów z płynem do baniek i płyn do baniek jest tak gorzki, fuj. Nie polecam tego pić, ale zaraz sobie przepłukam buzię.
A tego ci nie dam.
Tak więc jeżeli podobał Wam się taki odcinek, to zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Filmy u nas pojawiają się teraz co drugi dzień. Więc co, Mysza? Do zobaczenia w następnym odcinku.
Mhm.
Tak? Pa, pa!
Pomidore. Pomidor. Pomidor. Pomidore. Banan.
Ale ci śmierdzi bańkami z buzi. <laughs>
Już? To moje picie. Ale nie dam ci to. Małpa.